Dzień dobry, witajcie serdecznie z tej strony Shrimp Time, a dzisiaj, słuchajcie, mam nadzieję, że będzie taki interesujący dla Was film, który pozwoli Wam osiągnąć w akwarium to, co pokazuję tutaj teraz na tym filmie, czyli pozwoli Wam osiągnąć ładne, szczęśliwe kolonie krewetek, które nie będą padać na zatrucie amoniakiem i które trafią do zbiorników, które są niebywale dobrze rozwinięte. Celem tego filmu, moi drodzy, jest również pokazanie Wam po części, jak działa branża akwarystyczna, a także wyjaśnienie szeregu niuansów związanych z zakładaniem i dojrzewaniem akwarium, z cyklem azotowym, z różnymi rodzajami bakterii, które są dostępne na rynku. Będę chciał Wam, słuchajcie, w kilku filmach pokazać mniej więcej, o co w tym wszystkim chodzi, ponieważ yy, duża ilość z nas, twórców yy, i krewetkowych, i akwarystycznych, mówi Wam pewne podstawy odnośnie cyklu azotowego, odnośnie poszczególnych produktów bakteryjnych. Natomiast nikt tego zbytnio głębiej naukowo nie atakuje tematu i nie próbuje odpowiedzieć sobie pytań, na, na pytanie, czy w ogóle jest sens stosowania poszczególnych produktów yy, i jaki one mają wpływ na możliwość wystartowania akwarium. Jeżeli ten temat Was interesuje, zapraszam Was na ten yy, film i słuchajcie, startujemy sobie od początku z tematem. Na rynku jest potężna ilość produktów bakteryjnych do akwariów. Widzieliście tak naprawdę tysiące filmów o tym, jak zakładać akwarium, jak zakładać krewetkarium, opisujących cykl azotowy i opisujących czas oczekiwania na dojrzałe akwarium. Słuchajcie, kupa metod zakładania akwarium, krewetkarium yy, przewiduje minimalny okres trzydziestu dni na, na odpalenie zbiornika i tam się wskazuje, że w tym czasie yy, dochodzi do, pe- do pełnego cyklu azotowego. Po przejściu tego cyklu azotowego już jest wszystko fajnie, możemy wpuszczać nasze yy, krewetki. Oczywiście, że, żeby to działało, musimy zastosować produkt A, B, C, D, E, F, G, H i jeszcze, i jeszcze piętnaście innych. Potem po takich sytuacjach piszecie do mnie wiadomości, pokazując y, kupę nakupionych y, butelek do startu akwarium i się pytacie, co i jak lać. I powiem wam szczerze, Ten temat trochę trzeba bardziej zgłębić. Natomiast, żeby go zrozumieć, musimy najpierw sobie odpowiedzieć na pytanie, co to jest ten cykl azotowy i jak no on działa. I w tym celu mamy taką oto tabelkę. I ta tabelka mniej więcej pokazuje nam, jak sobie, czy ta grafika pokazuje nam, w jaki sobie sposób krąży w akwarium azot. I generalnie, zgod-, zgodnie z tym, co widzicie, najpierw mamy materię organiczną zawierającą azot w akwarium. Ta, ta materia organiczna musi zostać przerobiona. I ona jest przerabiana na amoniak. I teraz generalnie, jak startujemy jakikolwiek zbiornik, zakładamy, że w podłożu czy, czy, czy w innych częściach tego, co wrzucamy do zbiornika, będziemy mieli jakąś podstawę tej materii organicznej. Tak? Albo będziemy mieli stricte podstawę amoniaku. Po tym, jak mamy w wyniku e, amonifikacji, bodajże tak ten proces się nazywa i on jest yy, przeprowadzany przez bakterie heterotroficzne, sorry, ciężkie słowo, mamy wytworzony amoniak. Substancję niebywale, niebywale szkodliwą, niebywale trującą dla ryb, natomiast substancję niezbędną do tego, żeśmy mogli pójść do kolejnego kroku. I dochodzimy sobie do kolejnego kroku, kiedy bakterie z grupy Nitrosomona zaczynają nam przekształcać bardzo toksyczny amoniak w trochę mniej toksyczny, w trochę mniej toksyczne azotyny, czyli N O dwa. Teraz to N O dwa z kolei stanowi pożywienie. Ono jest dalej szkodliwe w, w, do, w dość nawet niewielkiej ilości dla życia w zbiorniku, natomiast ono stanowi pożywienie dla bakterii z grupy Nitrobacter, które z kolei przekształcają nam N O dwa, przekształcają na, nam, <coughs> przepraszam Was, w N O trzy, czyli w azotany. I w ten piękny sposób zamyka nam się nasz y, kochany, y, kochany cykl azotowy. Mamy wykształcone y, struktury y, usuwania i materii organicznej i mamy wykształcone struktury usuwania amoniaku y, ze zbiornika. Co jest istotne i o czym trzeba pamiętać?
Na tej tabelce, którą macie pokazaną teraz, macie pokazane, jak mniej więcej w nowym zbiorniku kształtuje się ten proces, jeśli chodzi o stężenia poszczególnych związków. Na samym początku życia zbiornika mamy, na samym początku tego cyklu mamy narastanie N H cztery, czyli amoniaku, N H cztery minus tak naprawdę, który następnie wraz z zwiększaniem się jego stężenia pobudza nam bakterie do przekształcania amoniaku w azotyny. W momencie, jak pojawiają nam się azotyny w zbiorniku, pobudza się kolejna grupa bakterii, która nam azotyny przekształca w azotany. I finał tego naszego pięknego procesu jest taki, że generalnie dochodzimy do momentu, kiedy amoniak i azotyny powinny być zbliżone do zera, natomiast azotany yy, powinny wzrastać, tak? I teraz jakby oddzielny film dla Was to będzie kwestia tego, yy, co się z tymi azotanami potem yy, dzieje, bo to nie jest tak, że one co do zasady znikają sobie z tego naszego cyklu, czy znikają ze zbiornika. To, to, to tak nie wygląda. Najprostszą metodą jest podmiana wody, ale o tym będę chciał, o eksporcie generalnie azotu ze zbiornika porozmawiać z Wami w innym odcinku. Dzisiaj skupimy się na samym etapie dojrzewania. Więc mamy zamknięty ten nasz piękny cykl azotowy. I teraz co byście nie robili, jeżeli założycie standardowe akwarium, mniej więcej tak naukowo mówi się, że do dwóch miesięcy, to jest taki najdłuższy czas, ten proces zajdzie Wam naturalnie. A zajdzie on Wam dlatego naturalnie, że w wodzie, na podłożu, na ozdobach yy, znajdują się formy przetrwalnikowe wszystkich tych bakterii i organizmów, które biorą udział w cyklu azotowym. Tylko ten proces będzie zachodził generalnie wolniej niż w momencie yy, jego przyspieszania przy użyciu poszczególnych produktów. I teraz pewna taka informacja, o której mało kto mówi w branży akwarystycznej, a o której trzeba pamiętać. W momencie, jeżeli kupujecie bakterie do procesu nitryfikacji, bardzo często jest tak, że poszczególni producenci nie wymieniają, czy generalnie kupujecie bakterie do akwarium, nie wymieniają zawsze, co konkretnie w tych ich preparatach, produktach jest. I niejednokrotnie jest tak, że część tych produktów jest sprzedawanych na zasadzie takiej, że nie mają za wiele wspólnego w ogóle z procesem nitryfikacji. A jeżeli już mamy takie stricte nitryfikacyjne bakterie kupowane, to musicie, moi mili, pamiętać jedną rzecz.
dziewięćdziesiąt pięć procent produktów to będą produkty, które nie zawierają żywych bakterii. Z tego powodu, że bardzo ciężko w butelce, w prosty sposób to ujmując, zamknąć żywe bakterie nitryfikacyjne i sprawić, że one przeżyją wszystko i będą cudownie dobrze się mieć. Ma na to wpływ to, że giną one w różnych temperaturach, ma na to wpływ to, że no muszą mieć jakiś pokarm, żeby, żeby żyć, więc, więc cały czas te procesy musiałyby przechodzić. Ma na to też wpływ fakt taki, że to są co do zasady jednak bakterie osiadłe, które lubią sobie na jakimś złożu siedzieć i, i żyć. Więc wiedząc to, powiem wam, że taki proces, przynajmniej z tego, co gdzieś tam wy, wyczytałem, yy, proces uruchamiania się tych bakterii, takiego pełnego uruchomienia yy, buteleczki, to jest około siedmiu dni. Yy, Nie jestem wam w stanie aż tak głęboko yy, dojść naukowo do, do tematów yy, pewnych produktów, które mówią, że te produkty zaczynają działać, nie wiem, kilka godzin po wpuszczeniu do wody. Być może taki produkt zawiera mieszankę bakterii nitryfikacyjnych i na przykład bakterii heterotroficznych, tych, czyli tych, które rozkładają materię organiczną w zbiorniku. Jeżeli tak, no to, to ten zapis jest w stu procentach prawdziwy, bo ten produkt zacznie działać po kilku godzinach, bo bakterie heterotroficzne bardzo szybko nam się aktywują. Więc yy, pierwsze pytanie, czy wiedząc, jak wygląda ten cykl, jest sens stosować jakichś bakterii na start? I tu wam powiem, że nitryfikacyjnych, bo do, do, do pozostałych dojdziemy później. Tu wam powiem, że w mojej ocenie jest sens. Na start jak najbardziej widzę sens stosowania tych bakterii, ponieważ yy, wprowadzając do zbiornika odpowiednio dużą ilość yy, zarodków czy tych form przetrwalnikowych bakterii, doprowadzacie do takiej sytuacji, że rzeczywiście ten proces nitryfikacji może odpalić się wcześniej. Jeżeli macie jakieś tam produkty złożone jeszcze, na przykład albo z bakteriami heterotroficznymi, albo na przykład pewnej formy, yy, dajmy na to aktywatory, tak? Chociaż wydaje mi się, że przede wszystkim to, tymi aktywatorami są ba- bakterie heterotroficzne. Przykład na przy-, przykład na przykład. Przykładem tego jest Purify, jest S L Aqua Magic Powder, który gdzieś tam ktoś kiedyś mi zarzucił, że źle powiedziałem, że jego główny skład to drożdże.
Jeśli chodzi o, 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 o działanie takie aktywne, no to niestety tam w głównej mierze to są drożdże i pewne bakterie, ale przede wszystkim drożdże, niestety, a jako nośnik je, jest użyty produkt, który, który zawiera dużą ilość cukrów. I przykładem takiego, e, takiego domowej roboty S L Aqua Magic Powder jest kupienie słodu jęczmiennego, na bazie którego jesteście w stanie zrobić swój własny Magic Powder. Jak chcecie, dajcie znać w komentarzu, nakręcimy, jak to zrobić. Natomiast wracając do tematu, generalnie, generalnie w mojej ocenie jest sens wystartować zbiornik na dobrych bakteriach. Tu widzę podstawę, bo, bo może to przyspieszyć te wszystkie procesy, o których rozmawiamy. Aczkolwiek możecie, jeżeli macie dużą ilość zbiorników, dużą ilość krewetkariów, możecie osiągnąć o wiele lepszy efekt, nie kupując żadnych produktów. Jeżeli stosujecie ceramikę na przykład, do której macie dostęp, tak? To wystarczy, że przełożycie część tej ceramiki do innego zbiornika. Możecie też tak zrobić, że to medium, które będzie wam filtrować, czy to będzie gąbka, czy to będzie ceramika, no nie? Możecie sobie y, odpalić przed odpaleniem y, kolejnego akwarium, krewetkarium, możecie sobie puścić, żeby chodziło wam w już działającym zbiorniku. I na tym medium na, namnożą nam się wszystkie niezbędne bakterie, które będą nam prowadzić y, ten skomplikowany cykl biologiczny i które sprawią, że generalnie y, po kilku dniach de facto będziecie mogli już ruszać y, z wstawianiem obsady. Ponieważ wtedy waszym problemem będzie co innego, będzie zapewnienie tym bakteriom jedzenia. A dlaczego to będzie waszym problemem? Ponieważ jak widzicie po tej pięknej tabelce, którą dostaliście, w pewnym momencie amoniak i azotyny zaczynają być niewykrywalne. Dlaczego? Dlatego, że te nasze piękne bakterie na bieżąco je konsumują i poziom stężenia y, tych substancji będzie nam determinował liczebność y, bakterii w akwarium. I tu jest jakby kolejny mit, nadfiltracja, niedofiltracja i tak dalej. Słuchajcie, co do zasady ja jestem zdania takiego, że w akwarium musi być dobra filtracja, ale ona musi być dostosowana do zbiornika, tak? Rozsądnie. Jeżeli macie trzydziestolitrowe akwarium, w mojej ocenie nie ma sensu dawania dziesięciu litrów mediów filtracyjnych, ponieważ ile byście nie nawalili tego podłoża dla bakterii, ilość kolonii bakterii <laughs> będzie limitowana przez ilość dostępnego jedzenia. Tak, taki zbiornik z bardzo mocną filtracją Będzie miał większą wydajność, jeśli chodzi o utrzymanie rozwijającego się życia. W tym zbiorniku będziecie mogli mieć y, więcej zwierząt. Z tym się zgodzę, jak najbardziej. Natomiast z drugiej strony zadajcie sobie pytanie, czy przy krewetkach akwariowych, przy takim rozsądnym karmieniu i tak dalej, czy rzeczywiście jest idea, yy, idea czynienia takiej super nadfiltracji. No moim zdaniem to trzeba zrobić z głową. I słuchajcie, ostatnie dwa tematy, które chcę dzisiaj zahaczyć. Dozowanie bakterii przy podmianach. Większość reklam, producentów, yy, akwarystów mówi wam tak. Dozujcie bak- dozowanie bakterii nitryfikacyjnych. Dozujcie bakterie nitryfikacyjne podczas robienia podmian, bo dzięki temu wprowadzacie te pożyteczne, dobre bakterie nitryfikacyjne, które, które dzięki temu y, zapewnią, że ten proces nitryfikacji u was będzie super śmigał, tak? I on się nigdy nie skończy i będzie cudownie i, i wszyscy będziemy szczęśliwi. No niestety jest dużo badań, ponieważ y, trzeba powiedzieć wprost, nasze akwarium to jest tak naprawdę oczyszczalnia ścieków i ono działa na tej samej zasadzie jak biologiczna oczyszczalnia ścieków i gro badań, które jest, y, jest prowadzonych odnośnie działania oczyszczalni ścieków, odnośnie poszczególnych kultur bakterii, ma potężny, po, po, potężną przydatność u nas w akwarystyce. Teraz do czego zmierzam? Słuchajcie, były robione takie badania, jaki wpływ na poszczególne kultury bakterii nitryfikacyjnych mają parametry wody, w których te bakterie się znajdują. W szczególności tu chodzi o ilość amoniaku, o temperaturę i też jaki wpływ ma na to dozowanie czy też wprowadzanie bakterii określonego szczepu. To takie skomplikowane badania. Ja wam nawet nie wytłumaczę, jak, jak, jak oni dokładnie, w jakim procesie oni wyodrębniali łańcuchy R N A, na bazie których sprawdzali, jak, jaka jest różnica pomiędzy poszczególnymi szczepami. Natomiast eksperyment sprowadzał się do tego, że wystartowali yy, poszczególne zbiorniki filtracyjne i robili różne parametry. W zbiorniku A dali więcej amoniaku na start, w zbiorniku B była wyższa temperatura, w zbiorniku C dozowano bakterie i tak dalej, i tak dalej. No nie, weryfikowano to. I po całym eksperymencie wracano do normalnych parametrów, tak? Czyli do określonego stężenia amoniaku, który był wprowadzany i tak dalej. Nie opisując szczegółowo tych wszystkich badań, które były robione, bo by to nam zajęło, myślę, że kilka ładnych godzin. Jakie wyszły z tego konkluzje?
Słuchajcie, różnica w rodzajach populacji, a w zasadzie tak naprawdę w R N A poszczególnych populacji bakterii uzależniona była i w ilości bakterii w poszczególnych zbiornikach. Uzależniona w zasadzie była od, od czynników panujących w zbiorniku. Przy wyższych temperaturach bakterie mnożyły się więcej, jak miały więcej jedzenia, mnożyły się więcej i jeżeli stężenie amoniaku przekraczało określony poziom, to nie mnożyły się w ogóle, bo było za dużo amoniaku nawet dla bakterii. Jeżeli temperatura przekraczała określony poziom, to też te procesy były zatrzymywane, a i P H było, było różne. I w momencie, kiedy było bardzo nisko P H, tam to było na poziomie chyba piątki czy nawet niżej, się okazywało, że te procesy też były bardzo mocno zwalniane, bo najlepsze, najlepsze P H dla nitryfikacji to jest tam chyba między sześć a siedem, z tego co pamiętam. Im idziemy niżej, tym ten proces nam wolniej przebiega. Słuchajcie, konkluzja finalna z tego, z tego całego badania była taka, że w momencie jak zrównali parametry do, do, do parametrów zbiornika testowego, to w większości te kultury bakterii wracały do normy. I w każdym zbiorniku, w którym coś tam kręcili, pojawiały się trochę inne kultury i, i, i inne genetycznie kultury tych bakterii. W momencie jak wracały parametry do takich bazowych, kontrolnych, to generalnie co do zasady skład tych bakterii, ich R N A, poszczególne kultury też wracały do tego samego. Więc tak naprawdę to, czy w mojej ocenie dozowanie w momencie, jak działa zbiornik bakterii nitryfikacyjnych, nie ma sensu. Słuchajcie, trochę taka, takie porównanie dziwne, powiem wam tak, jeżeli no, słuchajcie, macie wy-, wykształcony ekosystem, który sobie działa, walczy o ten pokarm, rozwija się, mnoży. I teraz dajecie te zarodniki, czyli dajmy na to wrzucacie, nawet dajmy na to małe dziecko do tego ekosystemu. Co, co do zasady to dziecko nie przeżyje, ekosystem je wyprze. Wrzu-, wrzucacie, nie wiem, matkę w ciąży do pokoju pełnego zombie, no nie? I zakładacie, że ta matka z dzieckiem w ciąży urodzi dziecko, to dziecko urośnie i ono pokona zombie. No nie pokona zombie, pokona, jest ustabilizowane, działa dobrze. I tak samo te kultury działają. Więc dla mnie to jest przy starcie jak najbardziej tak, przy działającym zbiorniku trochę pic na wodę, fotomontaż. I ostatnio, ostatni temat, króciutko naprawdę, bo nam się długi film robi. Słuchajcie, eksport azotu. Ja o tym tylko napomnę, zrobimy oddzielny film o tym.
Natomiast to, słuchajcie, że macie cały ten proces nitryfikacji działający, wcale nie oznacza, że nie będziecie mieli azotu w zbiorniku i że ten azot wam sam z siebie będzie znikał. Wbrew pozorom, jeżeli nie macie konsumentów N O trzy w zbiorniku i ten zbiornik funkcjonuje cały czas, to ilość azotu w tym zbiorniku jest cały czas taka sama. No ona rośnie systematycznie, wiadomo, jak będziecie karmić, dokładać rzeczy i, i tak dalej. Natomiast jeżeli byście mieli zamknięty zbiornik, nic tam nie dodawali, było, by, był on założony sterylnie, zaczęlibyście z gramem azotu, to ten gram azotu wam co do zasady zostanie, no chyba że będziecie mie-, mieli formy eksportu azotu, czyli podmiany rośliny, yy, i, i, albo konsumpcja azotu prze, przez bakterie jeszcze na etapie, kiedy, kiedy to jest N H trzy, N O dwa, a nie utlenianie tego azotu do N O trzy. Ale o tym sobie powiemy w innym filmie. Przepraszam Was, że ten film był tak długi. Jeżeli Wam się podobał, to dajcie łapkę, polubcie. Ja to jak najbardziej docenię, a nie ukrywam, że się trochę, trochę przy tym filmie namęczyłem, żeby go zrobić. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Do następnego odcinka. Cześć.